Szanowni Państwo, kiedy trzy dni temu zostałem powołany na stanowisko komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu, wiedziałem, że jest to najtrudniejsze zadanie, jakie zostało mi postawione w mojej dwudziestosześcioletniej służbie w policji. Mam pełną świadomość oczekiwań wobec mojej osoby, przede wszystkim w sprawie rzetelnego i szybkiego wyjaśnienia tragicznych zdarzeń, które miały miejsce w roku ubiegłym w Komisariacie Policji Wrocław Stare Miasto. Chciałbym Państwu przedstawić moje pierwsze decyzje w związku z prowadzonym przeze mnie postępowaniem wyjaśniającym. Po pierwsze, w stosunku do pięciu funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu i Komisariatu Policji Poznań Stare Miasto poleciłem wszcząć postępowania administracyjne w kierunku zwolnienia ich z policji z uwagi na ważny interes służby. Szósty funkcjonariusz, który brał udział w czynnościach w związku z zatrzymaniem pana Igora Stachowiaka, zwolnił się na własną prośbę z policji w roku ubiegłym. Po drugie, w dniu wczorajszym odwołany został ze stanowiska zastępca komendanta Komisariatu Policji Wrocław Stare Miasto. Oficer ten pełnił na tym samym stanowisku służbę w roku ubiegłym i w dniu tego tragicznego zdarzenia przebywał na terenie komisariatu policji i w mojej ocenie nie podjął żadnych działań, aby zapobiec tym wydarzeniom, które miały miejsce w komisariacie. Po trzecie, poleciłem wszcząć postępowania dyscyplinarne w stosunku do odwołanych już byłych komendantów miejskich policji we Wrocławiu oraz zastępcy komendanta Miejskiego Policji we Wrocławiu w związku z niedopełnieniem przez nich czynności zmierzających do właściwego nadzoru nad prowadzonym postępowaniem mającym wyjaśnić wszystkie okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Po czwarte, poleciłem wszcząć postępowanie dyscyplinarne wobec oficera Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu, który prowadził postępowanie wyjaśniające. W mojej ocenie sposób prowadzenia tego postępowania było nierzetelne i nie powodowało, że zostały wyjaśnione wszystkie okoliczności tego zdarzenia. Szanowni Państwo, ja mam pełną świadomość tego, że dla osób, które sprzeniewierzyły się słowom roty ślubowania, które lekceważą procedury policyjne, nie ma miejsca w szeregach policji.
Należy również wyciągnąć wnioski z tego zdarzenia i takie też już wnioski są wyciągane. Moimi pierwszymi decyzjami w tym zakresie są: po pierwsze, poleciłem służbom logistycznym dokonania sprawdzenia systemów monitoringu wizyjnego w jednostkach policji garnizonu dolnośląskiego oraz przygotowania projektu zamontowania monitoringu wizyjnego w jednostkach policji naszego garnizonu w miejscach, w strefach ogólnodostępnych oraz w pomieszczeniach, w których wykonywane są czynności z zatrzymanymi osobami. Po drugie, poleciłem wdrożenie w garnizonie dolnośląskim monitoringu wszystkich prowadzonych postępowań dyscyplinarnych pod względem ilościowym oraz jakościowym, tak aby komendant wojewódzki policji miał pełną wiedzę o prowadzonych postępowaniach i efektach tych postępowań. Po trzecie, poleciłem dokonać analizy wszystkich w tej chwili prowadzonych postępowań dyscyplinarnych pod kątem ich rzetelności, pod kątem ich prowadzenia zgodnie z procedurami oraz pod kątem prowadzenia tych postępowań tak, aby nie było zarzutów, że są one prowadzone opieszale. Szanowni Państwo, ja chciałbym wyraźnie podkreślić, że ta tragedia to naprawdę dla nas duża trauma, ale nie może ona rzutować na funkcjonowanie pozostałych policjantów garnizonu dolnośląskiego. Policjantów, którzy codziennie w sposób sumienny i rzetelny wykonują swoje zadania, nawet z narażeniem życia. Przykładem takim jest chociażby sprawa z wczorajszego dnia, z Głogowa, kiedy policjanci ratowali tonącą kobietę. Innym przykładem może być sprawa sprzed kilku dni w Legnicy, kiedy policjanci pomogli rodzącej kobiecie dostać się sprawnie i bezpiecznie do szpitala. Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, są to pierwsze moje decyzje. Postępowanie wyjaśniające w tej sprawie, które prowadzę, będzie jeszcze trwało nadal. Do wykonania jest jeszcze szereg czynności, między innymi przesłuchanie jeszcze wielu policjantów i innych osób, które mogą mieć wiedzę na temat zdarzeń, które miały miejsce w roku, w roku ubiegłym. O efektach tych, tego postępowania, o ewentualnie nowych okolicznościach oczywiście będę Państwa na bieżąco informował. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Panie komendancie, mam, mamy pytania. Panie komendancie.